Tytułem Parostatek.
W starym albumie u mego dziadka jest takie zdjęcie, istny cud. Płynący w falach wśród mewek statka, statek na parę strzela cud. Tłum marynarzy pokład zdobi, słońce na górze pięknie lśni. Dobry fotograf to zdjęcie zrobił, wszystko jak żywe, aż się ckni. Parostatkiem w piękny rejs, statkiem na parę w piękny rejs. Przy wtórze klątw bosmana, głośnych krzyków aż od rana, tak śpiewnie tu szałka. Kąpielowy kostium.
W ramach Dni Powiatu Łańcuckiego <clears throat> konkurs na logo lub plakat związany był tematycznie właśnie z rokiem chopinowskim. I mamy trzech laureatów tego konkursu i zaproszę teraz na scenę Barbarę Tupik, Mateusza Kota i Luizę Ganczarską. O, proszę teraz zobaczyć. Piękny nowy podnośnik strażacki. Proszę się odwrócić. Prezentowana. Możemy się czuć spokojnie w takim razie, jak już mamy taki wóz. Ja jeszcze chciałam dodać, że konkurs był pod hasłem Rok Chopinowski Łańcut dwa tysiące dziesięć i był przeprowadzony wśród uczniów szkół ponadgimnazjalnych.
Proszę Państwa, chłopcy zaczynają od takiego elementu, który nazywa się rundak.
Barbara Tupik. Pierwsze liceum.
Jest to przejście z biegu do skoku i przy okazji można nabrać dynamizmu skoku. Przerzut bokiem. Przerzut bokiem.
Oczywiście ze względu na ograniczoną ilość miejsca musimy tu zachować ostrożność. I w tej chwili Michaś robi piękne przejścia. Rundak, fiflak i salto. Salto pełny obrót. Fiflak to skok z nóg na ręce i zeskok na nogi. Oklaski mile widziane. Proszę Państwa, to tak wygląda, że jest to bardzo proste. Nie wiem, czy ktoś z Państwa kiedyś próbował. Ale proszę w domu samodzielnie nie próbować. Przerzut przód bez rąk, fiflak, rundak i salto. Ze śrubą.
Między jawą a snem istnieje jeden ważny cel, który wciąż przyświeca mi i będzie trwać po krańce dni. O, bo ja chcę żyć, wciąż przed siebie gnać, tak jakby zaraz miał się skończyć mój czas. Nie tracić wiary i nie upadać.
Proszę pana, czy tu jest świat? A może tutaj jest świat? Kurczę. Proszę pana, czy tu jest świat? Tak? To pan mi na światowca wygląda. Ja też będę światowcem.
Pinokio, w tej chwili wracaj do domu.
Spadaj!
Pinokio, jestem twoim protoplastusiem, miej odrobinę szacunku.
Odrobinę mam. Proszę spadać.
Oj, ja chyba sobie coś zrobię.
Juhu, światowcy, zróbmy coś szalonego. Może polowanie na żyrafy, he?
He?
Pinokio!
Żyrafa?
Do domu!
Eee, kura.
Pinokio, albo będziesz grzecznym chłopcem, albo wyrosną ci ośle uszy, nos ci zakwitnie, a dupę to ci korniki zeżrą.
A co ty mnie straszysz, co? Dziecko będzie znerwisowane, to niewychowawcze.
Tutaj podejść, tutaj o troszeczkę. O, mikrofon.
Milcz!
O, dzień dobry. Wieczór. Tam pani prowadząca mnie poprosiła, żebym ja trochę powiedziała następny ciąg naszego występu i wszystkiego tego. Zatem zapowiadam. dziewiętnasta zero zero program Ziarno. Dla tych, którzy pędzą ze zboża. dziewiętnasta trzydzieści tele do, e, telezakupy. Tu niewyraźnie trochę napisane jest. dwudziesta zero zero i ty możesz zostać milionerem. Uczymy, jak dobrze zbierać na tacę. Jak dobrze zorganizować Paradę Równości? Program dla kochających inaczej. dwudziesta trzydzieści. Gej mi tę noc. dwudziesta pierwsza zero zero. Transmisja na żywo z wyścigów procesji i pielgrzymek. Teraz mogę zdradzić, że prowadzi pielgrzymka częstochowska, no bo ja z Bezbeldach jest. Donoszę z całym szacunkiem, że u nas w Mościskach, tam na Ukrainie, jest bardzo źle. Ludzie są niedobre i bardzo chytre, a w dodatku chcą założyć Republikę Mościcką, a partii to mają już ze sześć. Nie wspomnę o towarzystwach. Przez wiele lat razem z moim chłopem pili i kradli i do dzisiaj czynią to samo kobioły jedne. Są jednak wyjątki, ale to takie, że jak kto nie kradnie, to pije i na odwrót. Ostatnio to jakby trochę się poprawia, no bo wódka za droga i kraść już nie ma co. No ale chałupy se wszyscy pobudowali, no bo na budowach stróżowali, no. Dolary w skarpetach trzymają, a na biednych nie dają. I o, jeszcze nie tak dawno cały Mościska z wód